Dlaczego nagrywam outfity? Cześć! Dzisiaj postanowiłam odpowiedzieć na najczęściej pojawiające się pytanie, w szczególności na Facebooku, dlaczego nagrywam to, w co jestem ubrana. Pomysł zrodził się zupełnie spontanicznie. Raz chciałam po prostu Wam pokazać, jak fajnie dobrałam sukienkę, ramoneskę i buty, ale potem, kiedy zobaczyłam komentarze i zobaczyłam, jakie fajne było przyjęcie tego materiału, stwierdziłam, że jest to super pomysł na serię, żeby Wam pokazać, że niezależnie od tego, jak się wygląda, czy jest się osobą z niepełnosprawnością, czy jest się osobą niewymiarową, każdy ma prawo czuć się dobrze w swoim ciele, każdy ma prawo bawić się modą i możemy po prostu podziwiać swoje stylizacje. Nie zawsze trzeba mieć na to masy pieniędzy, nie zawsze trzeba być modelką Instagrama, żeby prezentować się dobrze i żeby czuć się dobrze. I mam nadzieję, że komuś moje rolki pomagają, dodają, nie wiem, inspiracji do codziennych stylizacji, albo pokazują, że nie trzeba się siebie wstydzić i można być dumnym z tego, jak się wygląda, nawet jeżeli nie jest się w kanonie piękna.